Cześć! Słuchaj, dzisiaj bardzo cienka książka. Cienka, jeżeli chodzi o ilość stron, natomiast bardzo potężna, jeżeli chodzi o wiedzę i doświadczenie, a przede wszystkim mądrość, która jest przekazana w tej pozycji. Kto zabrał mój ser? Rzeczy, które zaskakiwały, były praktycznie na każdej stronie tej książki. Dlatego rekomenduję Tobie przeczytanie jej jak najszybciej. Nawet jeżeli miałbyś w tym momencie zatrzymać to wideo, pobiec do księgarni lub znaleźć ją w internecie i kupić, to po prostu to zrób. Jeżeli przeczytałeś ją kiedyś, pożyczyłeś ją od kogoś i nie jest to Twoja książka, to też koniecznie ją kup. Ponieważ jest to pozycja, do której trzeba wracać. No przynajmniej ja mam taką potrzebę, jeżeli u Ciebie jest inaczej, sprawdź, jak wrócisz do niej ponownie, to może się okazać, że odkrywasz w niej drugie dno albo trzecie dno. I teraz tak, po pierwsze i najważniejsze, zawsze i wszędzie oczekuj zmiany. Zawsze i wszędzie oczekuj zmiany. Nie traktuj nic jako coś stałego. Szczególnie w dzisiejszych czasach. Oczekuj zmiany non-stop. Tak naprawdę rozwój i ciągły rozwój to tylko i wyłącznie zmiana za zmianą. I duplikacja tego procesu. Dlatego oczekuj zmiany i bądź na nią przygotowany. Jak możesz być na nią przygotowany? Po pierwsze, wypatruj drobnych zmian. Gdy wypatrzysz drobne zmiany, drobne symptomy, sygnały i przygotujesz się do dużej zmiany, to będziesz na nią gotowy i wykorzystasz ją najlepiej, jak potrafisz. Ponieważ jest to okazja. Musisz nauczyć wykorzystywać się okazję w swoim życiu. Ponieważ to dzięki okazjom idziemy do przodu, rozwijamy się i zdobywamy nowe szczyty. Każdy z nas ma swoje szczyty. Obojętnie, czy pracujesz na etacie, czy prowadzisz swój biznes, czy może jeszcze się uczysz. Każdy z nas ma swoje cele, każdy z nas ma szczyty w tym, co chce osiągnąć. Tak samo jak ja chcę, żeby to wideo było jak najfajniejsze, żebym mógł przekazać Tobie jak najwięcej wiedzy w bardzo krótkim czasie, kilku minut i zainspirować Cię do przeczytania tej książki. Tak samo Ty możesz chcieć jak najwięcej w swojej drobnej dziedzinie. Podsumowując, działaj non-stop, spodziewaj się zmiany i ciesz się zmianą, ponieważ gdy nadchodzi zmiana, a Ty jesteś na nią gotowy, to to jest samo dobro dla Ciebie. Dziękuję za obejrzenie tego nagrania. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Marcin Matuszewski, salomonsmarts.pl.